W kolejnym odcinku Excellence Talks, rozmowy na temat, witają Was i Paweł Chabros z firmy Training Excellence.
Tomasz Bork.
W dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat agresywnego klienta. Tomek, w wielu firmach dochodzi do sytuacji, kiedy handlowcy czy osoby obsługujące klienta mają do czynienia z klientem agresywnym. To powoduje uczucie frustracji u nich i nie ma się czemu dziwić. Czy jest jakiś sposób jednak, żeby uniknąć tej frustracji?
Rzeczywiście kontakt z takim klientem nie należy do przyjemności. Jest jednak kilka sposobów, które mogą nam pomóc przetrwać tego typu sytuację, a nawet mieć satysfakcję z pozytywnego jej zakończenia.
Czy można z tego, co mówisz, wybrać jakieś zachowanie, które będzie tutaj pomocne?
Oczywiście, jak wiemy, zachowanie to nie jest odruch bezwarunkowy, tak jak oddychanie. Zawsze możemy wybrać zachowanie, które w danym momencie uznamy za słuszne. Pytanie tylko, jakie jest słuszne. No takie, które nas doprowadzi do określonego skutku.
Czy nie jest tak, że zachowanie rodzi zachowanie, czyli no, jeżeli klient będzie zachowywał się agresywnie, to możemy mieć skłonność odpowiedzenia tym samym, czyli również zachować się agresywnie?
To jest taki naturalny sposób, można powiedzieć taki pierwotny sposób reakcji, kiedy włącza się w nas taki mózg gadzi. No ale oczywiście w tej sytuacji przecież nie o to chodzi. Musimy brać pod uwagę, że jako osoby obsługujące klienta reprezentujemy firmę, no i tym bardziej powinno nam zależeć na profesjonalnym podejściu.
Jasne. To właśnie na czym powinno polegać to profesjonalne podejście? Jakbyś mógł tutaj więcej na ten temat powiedzieć.
Przede wszystkim trzeba sobie zdać sprawę z tego, że istotny jest powód, dla którego klient zachowuje się w taki sposób. Oczywiście są takie pewne zdroworozsądkowe też podejścia, gdzie na przykład mówimy o tym, że jak klient krzyczy, to nie ma sensu go uspokajać, bo to nie działa i to wiemy z praktyki. Ale przede wszystkim, tak jak powiedziałem, żeby być w tej sytuacji trochę bardziej taki smart, profesjonalny, to powinienem się zastanowić, jaki jest powód wzburzenia klienta. Jak sobie na to odpowiem, to też będzie łatwiej mi zrozumieć położenie klienta.
Mhm. No, w momencie, kiedy występują u nas te frustracje, czy powinniśmy je brać do siebie? Co z nimi zrobić? Jak się zachować?
Tak jak powiedzieliśmy już sobie wcześniej, jeżeli zrozumiem powód frustracji klienta, być może łatwiej będzie mi przyjąć postawę może nie neutralną, ale taką, która nie powoduje, że będę angażował się w tę sytuację emocjonalnie. I może tutaj jeszcze warto wspomnieć o tym, że istnieją dwa rodzaje agresji klienta. Agresja na zimno i na gorąco.
A czym różnią się te dwa rodzaje agresji?
Agresja na zimno jest wtedy, kiedy klient bez żadnego istotnego powodu zachowuje się wobec nas obcesowo bądź roszczeniowo.
A z czego to może wynikać, że właśnie tak się zachowuje?
Jest to pewna strategia, którą klient przyjmuje w kontakcie z nami po to, żeby mieć pewność, że jego sprawa zostanie załatwiona po jego myśli. Może to wynikać z wcześniejszych doświadczeń klienta złych, że na przykład nie udało mu się załatwić sprawy, niekoniecznie z nami, ale na przykład wie, że zachowanie się w inny sposób nie gwarantowało mu sukcesu i z góry zakłada sobie, że na przykład jeżeli, jak to się mówi kolokwialnie, wydrze się na personel, no to wtedy osiągnie swój cel.
A jak możemy zareagować na tego typu agresję, tego typu postawę klienta?
Jeżeli już rozpoznamy, że jest to agresja na zimno, no to co jest sednem, żeby przejść nad tym do porządku dziennego? Przede wszystkim to rozpoznanie, o którym już wcześniej mówiłem, no i zachowanie tutaj w tym momencie, można by powiedzieć, takiej zimnej krwi, to znaczy, jeżeli klient wobec nas zachowuje się agresywnie, wykluczam tutaj jedną sytuację, kiedy nas obraża, kiedy personalnie nam wymyśla, no ale to wówczas raczej ma miejsce w przypadku agresji na gorąco, o której za chwilę powiem. Natomiast w momencie, kiedy jest taki bardzo roszczeniowy, to szczególnie powinniśmy zachować spokój i odpowiadać spokojnym tonem głosu, nie dawać się tutaj sprowokować. Jeżeli klient zobaczy, że współpracujemy, że nie chcemy z nim walczyć, że osiąga swoje cele, to może troszeczkę zejść już z tych emocji. Oczywiście to nie przysparza temu klientowi sympatii z naszej strony. Często personel sabotuje takiego klienta, mówiąc sobie, no dobra, jak mnie tak traktujesz, to ja ci wcale nie będę pomagał. Więc tutaj zalecałbym po prostu stwierdzenie sobie w duchu, żeby nie popaść w takie nadmierne emocje, powiedzieć sobie dobrze, jest to jego strategia, ale ja chcę z nim współpracować, będę z nim współpracować i być może wtedy troszeczkę te emocje klienta opadną, bo zobaczy, że nie musi takiej strategii stosować.
Jasne. Okej, a jeśli chodzi o ten drugi rodzaj strategii, czyli ta strategia, jak nazwałeś to, na gorąco, tak?
Na gorąco. No na gorąco, jak już sama nazwa sugeruje, to jest wynik pewnego zdarzenia, którego klient zaznał. Oczywiście to może być jakaś trudna sytuacja, może coś mu się nie spodobało w naszej postawie, więc prawdopodobnie jest to już spowodowane czymś, co na przykład go mocno wkurzyło. No i wtedy on po prostu nie panuje nad swoimi emocjami.
Jakie wtedy mamy możliwości działania, które byłyby skuteczne?
No tutaj, tak jak już wspomniałem, należy przede wszystkim, żeby zobaczyć ten problem tego klienta, należy od początku pokazać mu, że nie jesteśmy w stanie walczyć, nie chcemy z nim walczyć. I to jest oczywiście też taki moment, w którym musimy przetrwać to początkowe rozjuszenie klienta, bo tak jak już wcześniej mówiłem, uspokajanie go nie ma sensu. Więc jak już przetrwamy to pierwsze rozjuszenie, a klient nie będzie krzyczał wiecznie, to zawsze możemy nazwać to, co widzimy. Widzę, że jest pan, pani rozjuszona, czy może lepiej użyć słowa wzburzona.
Widzę, że pani musi mieć istotny powód. Chciałbym się dowiedzieć więcej, żebym mógł rozwiązać pani problem.
Okej, tu rozmawialiśmy o tej pory o emocjach klienta. A jak sobie radzić z własnymi emocjami? Podejrzewam, że tego typu sytuacje również powodują różnego rodzaju wzburzenie po naszej stronie, kiedy obsługujemy klienta.
Tak, i tutaj też już troszkę o tym mówiliśmy, to znaczy w momencie, kiedy uświadomię sobie, po co ja tu jestem, jaka jest moja rola i wtedy, kiedy wiem doskonale, że mogę odmówić obsługi, jeżeli klient mnie obraża, bo przecież nikt nam nie płaci za inwektywy klienta, za jakieś bluzgi, które są w naszą stronę, to wiem, że mam taką przestrzeń, w której mogę zawsze asertywnie powiedzieć stop. Natomiast z drugiej strony, jeżeli wiem doskonale, że moja postawa może się przyczynić do tego, żeby klient zmienił troszeczkę to nastawienie, to wtedy bardziej zastanawiam się nad wyborem odpowiedniego zachowania i właśnie bardziej myślę to, co powinienem robić. Zachowuję się trochę bardziej racjonalnie, paradoksalnie, będąc w emocjach, szukam takich zachowań, które nie będą wpływały na jeszcze pogorszenie tej sytuacji.
To bardzo ciekawe, co mówisz. Dziękuję Ci bardzo. Mamy nadzieję, że zainspirowaliśmy Was do tego, żeby dowiedzieć się jeszcze więcej na temat tego, jak radzić sobie właśnie z takimi agresywnymi zachowaniami klientów. Jeżeli tak, to zapraszamy serdecznie na nasze szkolenia z tego zakresu.
Zapraszamy.